Witajcie, z strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku czas na first impression najnowszych butów od Donovana Mitchella, czyli ciągle gwiazdy Cleveland Cavaliers, ponieważ podpisał przedłużenie, kurczę, nie pamiętam czy o trzy czy o pięć lat z Cleveland. Tam całkiem spore pieniądze. Uważam, że nie mam pojęcia, jaka to jest decyzja, naprawdę. Ja nie rozumiem do końca tej Cleveland teraz. Oglądałem kilka ich meczy i nie wiem, nie wiem, w którą stronę idzie ta drużyna, dla mnie to jest dziwne. Ale dla mnie dużo dziwnych drużyn w N B A, więc... Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie zasubskrybować kanał i dodatkowo pamiętajcie jeszcze polubić ten film, bo wlatują nowe buty, które ponownie mi się podobają. Otwieramy już pudełko i mamy już tutaj Don Issue. I powiem Wam tak, w mojej opinii bardzo ładny, minimalistyczny design i wiecie, to co lubię najbardziej, czyli praktycznie brak znaczków. Tutaj tylko napięcie białe, które się zlewa i to jest, a nie, tutaj jeszcze jest mały czarny na czarnym, który też się zlewa, więc to jest to, co wujek Patryk lubi. Tutaj trzy paseczki na podeszwie buta. No tego już bardziej nie lubię, bo no tu ja, wiecie, jeśli ktoś mnie ogląda, to wie, że ja lubię, jeśli podeszwa jest jednolita, nie ma tutaj przerwy, ale zobaczymy tak naprawdę. Przejdźmy już do samego buta. Jeśli chodzi o podeszwę zewnętrzną. Guma, jak to w Don Issue, zazwyczaj twarda. To jest akurat duży plus. No, klei fajnie. U mnie na stole klei naprawdę fajnie, więc tutaj propsik. Jak wiemy, albo nie wiemy, bo na przebitkach było albo nie było, spirala na spirali. Zazwyczaj ta trakcja jest troszeczkę fajniejsza niż na jodełce, chociaż to też zależy od materiału gumy i tak dalej. No to wszystko nie jest takie proste. W podeszwie wewnętrznej mamy Lightstrike'a Pro. Lepiej niż Bounce Pro? Tak. Czy lepiej niż Boost? No nie. No nie, ja jednak, jak wiecie, jestem dużo większym fanem Boosta. I to zawsze będzie dla mnie lepsza opcja, chyba że wymyślę jeszcze coś fajniejszego, ale z pianek, no na razie Boostik jest najlepszy. Jeśli chodzi o cholewkę, to tutaj Już mnie wkurza but, bo tutaj klejem jest smarnięte bardziej. Nie wiem, czy to zobaczycie na kamerze. W tym miejscu tutaj jest kleju dużo. Tak to w innych miejscach no nie wystają tak bardzo, ale tutaj no to wygląda bardzo, bardzo, bardzo brzydko. Sama cholewka, siateczka przezroczysta, syntetyczna. Wygląda na taką bardzo, bardzo oddychającą, więc tu powinien być akurat duży luzik, więc nie ma się do czego doczepić. Cholewka jest bardzo nisko wycięta, co w mojej opinii i myślę, że dla wszystkich lubiących niższe buty jest plusem. Dla wszystkich sneakerheadów, którzy uważają, że w niskich butach skręcą sobie kostki, no nie będzie to dobre rozwiązanie, ponieważ oni uważają, że zginą wtedy. I każdy, kto ma mózg, wie, że tak nie jest, no ale co z tego. Tutaj w środku bardzo fajny ten kołnierzyk. Piętka się tam ładnie zapada. Powiem wam, że na razie bardzo fajny bucik. Ja jestem bardzo ciekaw, bo dla mnie się podoba. Dla mnie się podoba. Troszeczkę vibik. Troszeczkę, nie mówię, że to jest vibe, ale może też przez kolory Timaków. Ja tu mam taki vibe Timaków troszeczkę, co dla mnie jest plusem, bo Timaki to były jedne z pierwszych butów, które mi się podobały w ogóle te czasy Timaka w Adidasie. Naprawdę. Dla mnie but bardzo, bardzo ciekawy, ładny, nieszablonowy, zresztą futurystyczny jak większość butów ostatnio od Adidasa. Czy to będzie dobry but? Nie wiem, ale wiem, co zrobię i wleci waga łucznik. Mamy już wagę, kładziemy but, ja stawiam czterysta pięćdziesiąt. A Jezu, czterysta cztery. Więc jak na buta z pianką, but bardzo lekki i w mojej opinii to plusik dla wszystkich lubiących niskie, lekkie buty. Powiem Wam, że but ma duży potencjał. Nie umieściłem go w topce butów tego roku na razie, ponieważ nie wiedziałem, jaki będzie, bo w nich nie grałem. Kiedy Wy to oglądacie, to może właśnie w nich gram, bo planuję o dziewiętnastej iść w nich pograć. Bardzo duży potencjał czuję w tym bucie. Naprawdę. Czuję bardzo duży potencjał. Sznurowadła tanie, cholewka fajna się wydaje. Myślę, że tu może być trochę problem dla ludzi z szeroką stopą, bo but wydaje się dość wąski. Zresztą Adidas, Adidas rzadko jest wąski. Też skarpeta się zaczyna bardzo późno na dole, więc też na wysoki łuk stopy powinno być dobrze. Hmm, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. W mojej opinii potencjał jest duży. But ciekawy, ładny. Widziałem tam ciekawe C W wychodzące, więc mam nadzieję, że będzie w połowie tak dobry, jak się wydaje. To wtedy kolejny dobry but do portfolio Adidasa w tym roku, bo w tym roku Adidas to zamiata na razie. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku. Nara!